Dzień dobry bardzo, moi drodzy. Witam was w vlogu z Lille, który będziemy starali się przeżyć. To jest najważniejszy cel na ten turniej. We Francji dzieją się różne rzeczy. Jestem właśnie na lotnisku w Krakowie. Mamy bardzo dużą nadzieję, że lot nie zostanie odwołany. Z ciężkiej informacji nie mam dzisiaj wolnego, także pracuję. Tu jest laptop. Ale i tak nagrywam. Ze mną po mojej prawicy jest
Jezik, siema.
który będzie grał?
Baletem.
Bardzo ładnie. A po mojej lewicy są panowie, którzy będą grali w karty.
No. Miraidonem, Urshibox i, i czymś dziwnym. <laughs>
Czyli Lugią. Nie słuchajcie go. A ja gar- gardynka standardowo. Kamilek, jak ci się podoba Lille? Ładne miasto?
Yy, ładne, ładne. Powiedziałbym, że dwa na dziesięć będzie.
Mocna opinia. Jerzyk, jak ci się podoba Lille?
Śmiesznie się patrzy miejsce, w, które, w którym się było.
No to jest stały bywalec Lille.
Rok temu. No. Trzy raz byłem.
No. Ładne.
To na Ultra Balla. Na razie powiem, co bym zrobił. To bym wywalił. I rzuciłbym dwa Pokegeara.
Przekminiają te chłopaki.
No ja bym tak zrobił. Jakbym miał grać.
Kudra. A ja koszulkuję.
Hmm.
Moją kartę w różowe. Różowe ładne. To ostatnie testowanko z Kamilkiem. Jerzyk już chilluje bombę. Albo bombuje chilla, nie wiadomo. Ale mnie denerwuje ta Gardi, moi drodzy, to jest niesamowite. Nie wiem dlaczego. Miraidon fajniejszy. Siódma rano. Trzeba wstać na regio. We Francji o siódmej dwadzieścia, trzydzieści nawet jest dalej ciemno. A jest październik.
Tylko Dominik jest jasny.
O mój Boże! Aż mi się, moi drodzy, Japonia przypomina. Worldsy. Bo kolejka jest gigantyczna. Bo jest bardzo dokładny deck check robią. Znaczy deck check, back check. Już w środku. Ale czekania była ponad godzina.
At twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll Yours again.
Kurczę, powiem wam, ciężki jest ten turniej. Naprawdę od samego początku jest duża presja. jeden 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 po trzeciej rundzie, także wygrana, przegrana i remis. Gierki są bardzo stykowe i no trzymajcie kciuki chociaż. I co mam ci dropnąć?
Nie wiem, yy, Zarda.
Jakiego?
Nie wiem, może być altar, może być.
Dobra, masz kod. Czy do, dla ludzi chcesz kod dać?
Dla ludzi.
Dobra, dla ludzi kodzik. Proszę bardzo. Lizarda, tak? No dobra, no to jakieś tam, co nas nie interesuje. Poppy, Lunatone, Dartrix, no i Zard, tak? O, o. Houndour. No, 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 Illustration Rare, proszę bardzo, tak się prezentuje. A teraz, Franek, powiedz, jak ci idzie turniej? Na jakim etapie jesteśmy? Tu jest kamera, tu cię łapie, jedynka.
Yy, jest cztery, dwa i mam szansę na top szesnaście, jak te, teraz tam wygram.
A jak zremisujesz?
I zremisuję na top sześćdziesiąt cztery.
To trzydzieści dwa chyba. No.
Top trzydzieści.
Powodzenia.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking.
Patrzcie, na jakiego pięknego kawalera trafiłem w ósmej rundzie. Miadanek, pokaż matę, pochwal się matą. A, Trinity Nowa. Powiedz to.
Dobra. Nie, generalnie to trzy jeden, trafiłem trzy słabe matchupy i do trzy trzy jeden.
A.
I trafiłem na Idola.
No i wynagrodziło, nie? Tyle czekania. Powodzonka, Miadan. Nie ma może day two, ale jest pięć trzy jeden, czyli są punkty, moi drodzy, trzydzieści do Worldsów. Coraz bliżej. Co najmniej sto dziesięć trzeba uzbierać z Regio i w ten oto sposób po drugim Regio mam w sumie uzbierane z major eventów, czyli właśnie z Regio, z P, E U C i tak dalej, dziewięćdziesiąt, także dwadzieścia do absolutnego minimum, a to są dopiero dwa turnieje. Mimo że braku day two, jestem zadowolony, bo są właśnie punkty. Dzień drugi. Wróciliśmy do, do hotelu, cali mokrzy. Kamilek suszy spodnie suszarką właśnie. Przemyślenia?
Mogłem kurwa do wczoraj sprawdzić, że mamy tą suszarkę. Wtedy Jerzyk też byłby chyba bardziej zadowolony.
Nie. No. Ma ten. Ja na szczęście miałem drugą parę spodni, ale chłopaki są w katastrofalnej sytuacji. Ale ja się też nie cieszę. Buty dalej też są mokre.
Buty trzeba sobie suszyć.
O, to by zmieniło komfort życia. Wyproszone, Jerzyk na streamie banetem.
Good morning, little viewers. I'm Shaybone, joined by
For an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.
Cześć, oto, oto Kamilek i Kaczka zapunktowali obaj na, na Regio. Co macie do powiedzenia?
A powiem szczerze, że plan minimum osiągnięty. A trochę szkoda, że mimo wszystko się nie udało tej tu. Ale i tak jakby pozytywnie i co, jakby chyba pozytywnie będziemy, z pozytywnymi myślami jedziemy na Gdańsk potem.
Dokładnie. Ja jestem zadowolony, bardzo dobry wynik. No, mam je, jedną radę na przyszłość. Yy, nie, nie spóźniać się na pierwszą rundę.
To prawda. W każdym...
To jest ba- bardzo dobra rada.
Tak, e, w każdym razie na pierwszą rundę kapa się nie spóźniłeś. E, ja, ja idę zwiedzać, także miłego zwiedzania sobie, miłego kapa tobie i Dominikowi również.
A ja jeszcze chciałem was zapytać, jak wam się podoba venue generalnie. No jeszcze miasto nie pytam, bo dopiero idziesz zwiedzać, ale venue, organizacja, tak dalej.
O, tak, na kolejki, ale to ze względu bezpieczeństwa przede wszystkim.
Kolejki.
No i tak naprawdę głównym problemem tutaj było to, że ciężko było dostosować ubiór. Ja w pewnym momencie zacząłem pocić, potem było mi zimno. Nie wiem, jak mają tutaj problem z, z dostosowaniem temperatury na venue.
Tu, tu się zgodzę. Eee, ale do, tak, dodatkowo y, pogoda nam nie dopisała, ale to już wiadomo.
Ale tak to chyba okej. Ale tak to wszystko spoko, dostałem butelkę na wodę.
Je, jedyne co nie podobało mi się jeszcze trochę, strasznie papierowe są te opaski i mam wrażenie, że zaraz spadną.
Czad. No. Je, jesteśmy Polakami, mamy prawo narzekać. Do zobaczenia w Gdańsku, panowie.
Do zobaczenia.
Powiem wam coś śmiesznego. Gram sobie dzisiaj kapa na drugi dzień. I wczoraj ta Gardi chodziła całkiem przyjemnie. Bardzo miło się grało. Nie brikowało się to w miarę, było gites, ale stwierdziłem, że dzisiaj na kapa, a wywalę Spiritomba, dodam consistency, żeby chodziło jeszcze lepiej. W formacie B O jeden. Po pięciu rundach miałem cztery briki, jeden cztery. Pozdrawiam serdecznie, losowa gra dla dzieci. No opowiadaj, Jerzyk.
Było dziewięć jeden dwa.
Sorry.
Potem luz na Pujola, zdarza się. Potem tie, zabrakło bossa po grę. A to było śmieszne, bo miałem pięć kart w deku. W sensie po- do- dobrałem dwóch ski- dwa razy Skirli. Nie dobrałem bossa. Po Crystal po Mew. pięć kart w deku, boss w deku i Mew po jeden. Nie dobrałem.
O mój Boże.
Eee, więc to był tie. I w ostatni trafiłem na Lugię. Nie grała Dyni, więc Shadow Rider z Puffem auto-winował.
Nie zrobiłeś tego?
Raz zrobiłem. To się z- zaczął śmiać i skupnął. I dwa razy potem misnąłem.
Jaki pech. Czyli co, top trzydzieści dwa jest?
Powinno.
Content z Kamilkiem. Ma boostery Burning Shadows do Shade Eventy. Shade Eventy.
Shady eventy, shady eventy. Dobra, otworzymy.
Co otwiera? Co tam można trafić dobrego?
W sumie to ja nawet nie wiem.
Czy w Burning Shadows jest Charizard?
Oj, nawet jest kod.
Kod dla widza.
Yy, nie wiem, cztery się przykłada?
No, cztery za dwie. Ale może być cztery do przodu, git. Energia powinna być pierwsza. Jest, zgadza się.
Jest, dobrze.
No. Oliwia.
Kirlia.
Kirlia, o, do deku, do Gardi.
Ribombi.
Widziałeś ty kiedyś fery Pokemony?
Widziałem. Moril.
Nie twoje czasy.
Ponsogę. Espur. O, Pikachu jest.
O, Pikachu.
No i ład. Scolipede i gówno.
To żeś zrobił content. Krzysiek zrobił top sześćdziesiąt cztery Gardi. Powiedz mi, jakie to uczucie zrobić top sześćdziesiąt cztery Gardi w Lille.
Mówią, że dobrzy gracze są gejtowani przez Gardi przed osiąganiem dobrych wyników. Ja uważam, że mają rację, bo gdybym nie grał Gardi, to poszłoby lepiej.
Kto tak ci powiedział? Kto ci takich głupot naopowiadał?
Dominik T C G.
Ten, kto się dostał do top trzydzieści dwa.
Te, ten o? Co robisz, Jerzyk czterdzieści sześć?
Otworzyłem folię.
Co to za folia?
Booster boxa. Otwieramy.
Skąd go masz?
Wygrałem.
Grałeś?
trzydzieści dwa.
Uła.
Pół trzydzieści.
Co chciałbyś trafić?
Mm.
Charizarda?
Charizarda i Pidgeoty, bo możliwe, że będę grał w banecie.
Parę dropów już jest? No nic się nie zaświeciło.
No niestety.
Takie dropy jak na razie. Poppy, Ortega, Pidgeotto, Tyranitary dwa. No i ostatni booster. Jerzyk mówi, że będzie Charizard.
O, ostatnim razem, jak mówiłem, że Alex powiedział, że będzie Charizard, to był Charizard. Nie ma Alexa, ale...
Nie no, teraz co, co, naj...
Na streamie ostatnio ziomek powiedział, że będzie teraz Charizard X i poleciał ten Altart.
Ale...
Dosłownie raz to napisał losowo.
co, co, co najwyżej l, będzie ty, Larwit.
To myślałem, czy nie grać w banecie w ogóle.
Larvitar będzie.
To z kolei X! Wow! Ale drop! Jerzyk!
Wow! Wow!
To będzie na miniaturkę dobre.
Y,
O nie!
<laughs>
O nie!
Jerzy?
Dzień dobry, my w kolejce po odebranie nagród z panem Wanderem, Gracjanem Sasem Wanderem.
Dokładnie. E, no cóż, turniej był ciekawy.
E,
Lille chyba udany, to dla mnie. Top, top sto dwadzieścia osiem. Teraz po kapie, po nagrody idziemy, więc no zobaczymy, nie? Co tam, co tam będzie, bo to Państwo lubią jakiekolwiek paczki, nie? No tak to...
tak. W miarę stabilne wyniki, przynajmniej w naszym przypadku.
No.
Gardi nawet oddała. Mi w tu nie, nie słuchajcie.
Temple of Sinnoh, najlepsza karta, jaka istnieje w Gardii, nie?
Nie, bo nie trafiam, nie trafiłem na żadną lugię przez ten cały weekend. Postać w kolejkach, pójść coś zjeść i to tyle. Tak wyglądała, moi drodzy, nasza tak naprawdę relacja z Lille, przygoda, przygoda w tym mieście.
Przygoda. No i relacja.
A na następne regio widzimy się już gdzie?
War- nie w Warszawie, tylko w Gdańsku tym razem.
Jak to zepsułeś, stary? W Gdańsku, tak jest!
No w Gdańsku, teraz w Gdańsku.
Do zobaczenia w Gdańsku. Strzała!
Is this you? Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.